Do Was dzisiaj mówić, chociaż bardzo boli mnie zarówno brzuch, jak i barki od leżenia już po prostu w łóżku szpitalnym, bo mam już, powiem szczerze, trochę tego dosyć. Włosy zaczęły mi, kurde mać, wypadać. Nie spodziewałem się, że to nastąpi. Chociaż z brodą jest całkiem nieźle, bo przez to, że wypada, nie trzeba golić. Więc jest to niezłe ułatwienie. Ale słuchajcie, w innej sprawie do Was. Chciałem dzisiaj powiedzieć, że jest to jedna z moich ukochanych niedziel, jakie wypadają w ciągu roku, bo jest to niedziela WOŚP, czyli niedziela, kiedy my wszyscy Polacy nauczyliśmy się dzielić. Właściwie to jeden człowiek, Jurek Owsiak, wraz z kilkoma osobami, krótkim, małym sztabem, 30 ponad lat temu i z kilkoma zespołami muzycznymi stworzył WOŚP. Stworzył coś, co do dziś jest nie do obalenia i nigdy nie będzie do obalenia w żaden sposób. Dlatego, że Jurek nauczył nas, jak pomagać i to koło, ta kula śnieżna tak bardzo się rozwinęła, jeżeli chodzi o pomaganie, że już jej nie zatrzyma nikt, niezależnie od jakiejkolwiek władzy, niezależnie od jakiegokolwiek człowieka, od sytuacji politycznej, od sytuacji jakakolwiek nastąpi na świecie. My nauczyliśmy się już pomagać i będziemy pomagali, a wiem, że pomaganie jest przecudowne, bo sam bardzo dużo pomagałem, a teraz jestem po drugiej stronie medalu. I poczekajcie sekundkę. Teraz jestem po drugiej stronie medalu i wiem, jak ta pomoc jest potrzebna i to jest coś niesamowitego. Jurek, jesteś naprawdę przykotem, jesteś przeogromnym człowiekiem za to, co robisz i jak pomagasz ludziom, jak pomagasz dzieciom przede wszystkim, ale nie tylko dzieciom, bo dzieciom pomagasz pod kątem medycznym, a nam dorosłym pomagasz pod kątem otwarcia swoich serc i pod kątem tego, jak można samemu zrobić coś dobrego za tak niewiele. Ja osobiście zgodnie z obietnicą przesłałem część pieniędzy, którą zebrałem i przesłałem już ją na kolejną, kolejną składkę. Staram się na dużo składek wysyłać, chociaż po te kilkaset złotych, bo sam też potrzebuję pieniędzy, ale gdzie mogę, to wysyłam, bo tak wam obiecałem, że będę się dzielił tym, czym wy się podzieliliście ze mną. Jeszcze raz cudownej niedzieli, bo ona się jeszcze nie kończy. Jeszcze <laughs> gwiazdka do nieba nie poleciała, jeszcze koncerty trwają i jeszcze, jeszcze Wielka Orkiestra gra. Zresztą będzie grała z nami do końca świata i jeden dzień dłużej. Pamiętajcie o tym. Pomagajmy. Buziaki.